Zrobimy teraz długo wyczekiwany palindrom, czy raczej test, czy tekst jest palindromem. I po prawej już mam otwarty nasz pierwotny kod, który napisaliśmy, kiedy robiliśmy takie sprawdzenie na tablicach. A teraz, jako że wyjaśniliśmy sobie, jak korzystać z niektórych metod przy stringach, to zrobimy to właśnie z klasą string. Do tego możemy po prostu skopiować poprzedni, stary, choć wciąż użyteczny kod. Zobaczysz za chwilę, jak to bardzo jest wszystko do siebie podobne i nawet jak to jest wygodniejsze, kiedy pracujemy na stringach. Właśnie, na stringach, więc musimy pozbyć się tych tablic. Zostawmy sobie nazwy, natomiast typ zmiennej musimy zmienić na string oraz zainicjalizujmy to w jakiś ludzki sposób, czyli po prostu cudzysłów i tutaj piszemy oko w oko. Podobnie potraktujemy kolejną zmienną. Będzie to po prostu string o nazwie tekst dwa oraz zawartości pomidor. Już teraz zaczynają nam świecić na czerwono jakieś elementy naszych pętli. Przypominam, to są pętle, które sprawdzają, czy początek oraz koniec naszego stringa są takie same. Później, czy drugi od początku, drugi od końca. Znak są takie same, trzeci od początku, trzeci od końca i tak dalej. Jeśli zapomniałeś, to polecam Ci wrócić do poprzedniego nagrania, w którym był palindrom i zobaczyć, ponieważ tam to wyjaśniłem na obrazku. Mamy tutaj pierwszą czerwoną rzecz, a to dlatego, że w tablicach pytamy o długość tablicy w inny sposób niż przy stringach. Przy stringach jest to metoda i musimy skorzystać z takich nawiasów na samym końcu. Zróbmy to w każdym przypadku, gdzie pytamy o length. Nadal mamy jakieś błędy. Rozłóżmy je na części pierwsze, zwłaszcza że tych błędów będzie tylko dwa. Pierwszy kawałek, z którym mamy problem, jest tutaj. W ten sposób bierzemy element o numerze i z tablicy. Natomiast jeśli pracujemy ze stringiem, to musimy wywołać metodę, której powiemy jako argument, że chcemy element o numerze i i on zostanie nam zwrócony. W takim razie przeróbmy te odwołania. Tutaj jest jedno i oczywiście w pętli na dole będzie takie samo. Natomiast nie możemy zapomnieć o tym, co jest tutaj. Tutaj też pytamy o konkretny indeks, widzisz? Pozwól, że skopiuję ten kawałek tutaj. Napiszmy go w nowej linii. To powinno być tekst i tutaj odwołujemy się do znaku o konkretnym indeksie, a ten indeks jest wyliczony w tym miejscu. Więc skopiuję to i wkleję tutaj. Chcemy mieć właśnie taką linijkę.
Teraz mogę ją użyć, żeby zastąpić to, co było pierwotnie. Jeśli tutaj przy tekst dopiszę dwójkę oraz tutaj, to mam gotową formę, którą mogę wykorzystać w kolejnej pętli. Teraz już tylko usunę te moje dwie linijki, żeby posprzątać i uruchomię ten kod, żeby sprawdzić, czy wykonuje się tak, jak powinien. Działa bardzo dobrze. Mam nadzieję, że nie będziesz miał problemu z tym, że takie rzeczy mogą zacząć się bardzo zagnieżdżać czasami. W niektórych przypadkach będziemy pisali jakąś metodę i będziemy odwoływali się do jeszcze jakiejś innej metody w niej, a może się nawet okazać, że jeszcze tutaj postawimy kropkę i coś dalej będziemy chcieli z tym zrobić. Może w tym przypadku nie próbujemy, natomiast przy innych obiektach może się takie coś w przyszłości okazać. I przypominam, jeśli nie rozumiesz, w jaki sposób sprawdzamy, czy ten kod jest, czy ten tekst, który podajemy, jest palindromem, to naprawdę wróć do tamtego filmu, gdzie palindrom robimy na tablicach, o ten kod, który znajduje się tutaj po prawej, bo jest to tam wyjaśnione, a jedyne, co my zmieniliśmy, to to, że zamiast działać z tablicami i odwoływać się do konkretnych indeksów czy długości tablicy, robimy to samo z klasą string.